Cyfryzacja i bezpieczeństwo cyfrowe. Czy technologia pomoże nam w kryzysie? To podstawowe pytanie, jakie zadam podczas debaty na kongresie E S G Polska Moc Biznesu na stadionie P G E Narodowym. Zewsząd słyszymy o zaciskaniu pasa, o oszczędzaniu, a gdyby tak wykorzystać do tego nowoczesne technologie? Sprawdzimy, w jakim miejscu jest Polska, jakie są perspektywy, ale także jakie zagrożenia, bo przecież musimy pamiętać, że nowoczesne technologie to także fake newsy, dezinformacja, ale również możliwe ataki hakerskie. Te wszystkie zagadnienia podczas E S G Polska Moc Biznesu na stadionie P G Narodowym. Przemysław Białkowski, zapraszam, do zobaczenia.